Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, laudetur Jezus Chrystus. Dziś miał być inny film, ale będzie <clears throat> o komunii świętokradzkiej, czyli komunii na rękę. Dlaczego jest świętokradzka? Przytoczę parę fragmentów magisterium, i to doktorów Kościoła nawet sięgniemy. I też powiem, dlaczego ja osobiście prowadzę z tym wojnę, a wojnę prowadzę fajną. Dobra, zacznijmy od tego, że po pierwsze ksiądz ma konsekrowane dłonie, dlatego może tylko i wyłącznie ksiądz dotykać hostii konsekrowanej. Tak? Jako niekonsekrowanego komunikantu każdy może dotykać. I kto o tym mówi i kiedy? Więc zacznijmy. Święty Tomasz z Akwinu w sumie teologii trzeciej, 83, podpunkt trzeci. Do udzielania tego sakramentu należy tylko kapłan. Dlatego tylko kapłan może tego sakramentu dotykać i nikomu innemu nie wolno go dotykać, chyba że w wypadku konieczności, bo konsekrowane dłonie kapłana dotykają ciała Chrystusa, a nie zaś dłonie świeckiego. Doktor Kościoła święty Tomasz z Akwinu mówi wprost. Niekonsekrowane dłonie to jest świętokradztwo. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jedynie tu jest, jak nie ma kapłana, a trzeba komunię rozdać umierającemu, okej. Zwykle to jest i tak wyznaczona przez księdza biskupa osoba. Po drugie, partykuły zostają. Po to jest patena, żeby te partykuły zbierać na ręce, na ziemię. Bardzo fajne widziałem zdjęcie, że ktoś rozdeptuje właściwie i roznosi po całym kościele krew Chrystusową. I w czasie Soboru Trydenckiego w sesji trzeciej, przepraszam, w sesji ósmej, Sobór w kanonie trzecim, czwartym, piątym stwierdza, że Chrystus jest cały i niepodzielny w każdej cząstce hostii. Każda cząstka konsekrowanej hostii po przeistoczeniu zawiera ciało całego Chrystusa. Z tego właśnie jest patena i nie dotykamy oprócz księdza, który puryfikuje winem i wodą, w Novus Ordo wodą.